Dzień dobry w środę 21 grudnia. Zapraszam na nowe wydanie Business Update. Business Update to codzienne informacje biznesowe. Odsłuchaj przed pracą i zacznij dzień z przewagą. Wczoraj na warszawskiej giełdzie zarówno WIG20, jak i szeroki rynek rosły około 1%. W Stanach główne indeksy akcyjne zakończyły sesję na zero. DAX stracił około 0,5%. W środę rano za euro płacimy 4,67, a za dolara 4,40. Gospodarka i makroekonomia. Na początek garść danych z GUS-u. We wtorek kilka odczytów za poprzedni miesiąc. W listopadzie przeciętne wynagrodzenie brutto w sektorze przedsiębiorstw wyniosło 6858 zł, co oznacza wzrost o 14% rok do roku. Zatrudnionych w sektorze było 6,5 miliona osób w przeliczeniu na etaty, co oznacza wzrost około 2,3% w skali roku. Z kolei produkcja przemysłowa wzrosła w listopadzie o 4,6% rok do roku. W porównaniu do października wzrosła o prawie 3%. Dane te były powyżej oczekiwań analityków, którzy zakładali wzrost około 2,5% rok do roku i niespełna 0,5% miesiąc do miesiąca. Z kolei ceny produkcji przemysłowej mierzone wskaźnikiem PPI wzrosły w listopadzie o 20,8% rok do roku. Dynamika ta była niższa o 0,3 punkta procentowego od przewidywań ekonomistów. Wiadomości z Unii Europejskiej. Narodowy Bank Węgier utrzymał główną stopę procentową bez zmian na poziomie 13%, zgodnie z oczekiwaniami analityków. Wiadomości ze świata. Bank Japonii dokonał zwiększenia dopuszczalnego odchylenia rentowności dziesięcioletnich obligacji z 25 punktów bazowych do 50 punktów bazowych. Oznacza to podniesienie długoterminowej stopy procentowej z 0,25% do 0,5%. Obecnie Stany Zjednoczone zużywają dziennie 20 milionów baryłek ropy, a wydobycie nie przekracza 13. Jednak według szacunków ekspertów w przyszłym roku Stany Zjednoczone mogą stać się eksporterem ropy netto. Przyczynić się do tego mogą wprowadzone sankcje na rosyjskie surowce oraz uwolnienie podaży ropy przez amerykańskie władze w celu łagodzenia wzrostu cen. W poniedziałek Ghana wstrzymała płatności w ramach obsługi swojego zadłużenia. Ministerstwo Finansów Ghany poinformowało, że jest gotowe podjąć rozmowy ze wszystkimi wierzycielami, aby dług państwa został zrównoważony. Ghana od początku roku próbowała refinansować zadłużenie po tym, gdy jej rating został obniżony przez kilka agencji. Informacje biznesowe.
Serwis informacyjny Business Update rozwija się z Patronite. Sprawdź, czemu zdecydowaliśmy się na ten krok, dokąd zmierzamy i jak możesz nas wesprzeć. Wejdź na patronite.pl/businessupdate. Allegro poinformowało, że 12 grudnia odnotowało rekord dziennej sprzedaży w całej historii platformy. W dniach od 12 do 18 grudnia główną stronę Allegro odwiedzało ponad 720 osób na minutę. Firma Szumi Szymona Midery, oferująca platformę pośredniczącą między platformami handlowymi a sprzedawcami oraz obsługę operacyjną i logistyczną handlu, skupiała się do tej pory na rynkach Europy Środkowo-Wschodniej jak Polska, Czechy, Słowacja czy Rumunia i współpracy z platformami Allegro czy Mall. Szumi ma w planach rozwój w nowych obszarach, w tym celu otworzyła spółkę w Turcji i planuje nawiązać współpracę z chińską platformą sprzedażową AliExpress. Niedawno Szumi nawiązało współpracę z Zalando. W tym roku spółka urośnie o 70% do poziomu 75 milionów złotych sprzedaży. Startup Flexi oferuje usługę Pensja na żądanie. Pracownik może poprosić o wcześniejszą wypłatę wynagrodzenia, następnie zwraca środki lub są one automatycznie potrącane z pensji. Natychmiastowy dostęp do wynagrodzenia pomaga uniknąć wpadania w spiralę zadłużenia w przypadku braku oszczędności. Firma ma już podpisane umowy z pracodawcami z różnych sektorów. W firmę zainwestował wehikuł inwestycyjny JR Holding oraz inwestor Maciej Ziętara. Startup w połowie przyszłego roku planuje kolejną rundę inwestycyjną. Firma deweloperska JW Construction planuje wprowadzić do oferty usługę finansowania zakupu nieruchomości typu Owner Financing na początek w odniesieniu do domów. Jak poinformował prezes Józef Wojciechowski, planowane jest, że nieruchomość będzie sprzedawana na raty. W ciągu kilku lat klient będzie mógł zgromadzić wkład własny umożliwiający zaciągnięcie kredytu na ewentualność poprawy sytuacji na rynku kredytów. Agencja ratingowa Moody's poddała mBank i mBank Hipoteczny do przeglądu w celu obniżenia wszystkich długoterminowych i krótkoterminowych ratingów i ocen, z wyjątkiem krótkoterminowych ratingów depozytów, które zostały potwierdzone. Co więcej, została poszerzona obserwacja długoterminowego ratingu depozytów Banku Millennium w kierunku jego obniżenia. Ogółem agencja Moody's podjęła działania ratingowe względem 9 polskich banków po decyzjach rządu odnośnie wakacji kredytowych, co wpływa na kondycję tego sektora. Spółka zależna Ailleron, ING Bank Śląski oraz operator chmury krajowej podpisały umowę, na podstawie której Ailleron dostarczy bankowi licencję na usługi wideobankowości w modelu chmurowym. LiveBank to usługa umożliwiająca kontakt banku z klientem, w tym możliwość przesyłania dokumentów czy zarządzania sprawami klienta. Wiadomości ze świata, jak poinformował South China Morning Post, producent elektroniki Xiaomi rozpoczął redukcję zatrudnienia i może ono sięgnąć 15% załogi. Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Centrum Handlowe Forum Gdańsk zostało przejęte za 250 milionów euro przez NEPI Rockcastle notowane na giełdzie w Johannesburgu w RPA. Centrum ma prawie 64 tysiące metrów kwadratowych powierzchni najmu. Do tej pory właścicielem była spółka kontrolowana przez fundusz Blackstone. NEPI w tym roku przejęła już Atrium Copernicus w Toruniu za 127 milionów euro. Griffin Capital Partners oraz grupa Wing, będąca większościowym udziałowcem Echo Investment, zawarły umowę dotyczącą partnerstwa strategicznego. Na jej podstawie spółki obejmą łącznie 60% akcji niemieckiego dewelopera Bauwert. W rękach dotychczasowych akcjonariuszy pozostanie 40% akcji firmy. Jak poinformowano, Bauwert będzie kontynuował swój obecny model biznesowy polegający na budowie i sprzedaży najwyższej jakości nieruchomości mieszkalnych i komercyjnych, a w dalszej przyszłości będzie dążył do zwiększania skali biznesu. Portfel projektów Bauwert wart jest około 2,5 miliarda euro. Wiadomości ze świata. Jak wynika z badania przeprowadzonego przez naukowców z London Business School, fundusze odnoszące się do kwestii ESG performują lepiej. W latach 2000-2020 na stronach internetowych funduszy private equity odnotowano wzrost odniesień do tematyki ESG o 20%. Związany z tym wzrost wewnętrznej stopy zwrotu funduszu oszacowano na prawie 5%. Projektantka Stella McCartney, obecnie doradca Louis Vuitton Moet Hennessy do spraw zrównoważonego rozwoju, założyła fundusz Venture Capital Collab SOS, który będzie zarządzany przez nowojorską grupę zarządzającą aktywami Collaborative Fund. Projektantka wraz z Louis Vuitton wesprą fundusz 200 milionami dolarów. Sophie Bakalar, partner Collaborative Fund, powiedziała, że fundusz Collab SOS koncentruje się na materiałach, energii i łańcuchach startupów na wczesnym etapie, które mogą przynieść korzyść dla środowiska i przynieść zysk. Prawo i podatki. We wtorek rząd przyjął projekt ustawy, której celem jest zmniejszenie ilości odpadów z plastikowych produktów jednorazowego użytku. Nowe przepisy zabraniają wprowadzania do obrotu produktów jednorazowego użytku z tworzyw sztucznych, takich jak patyczki higieniczne, sztućce, widelce, noże, łyżki, patyczki, talerze, słomki czy styropianowe pojemniki na posiłki i napoje. Ustawa ma dostosować krajowe prawo do przepisów już obowiązujących w tym zakresie w Unii. Według statystyk produkty jednorazowego użytku z tworzyw sztucznych to 50% wszystkich śmieci obecnie występujących w morzach. Rada Ministrów przyjęła projekt noweli ustawy o organizacji rynków owoców i warzyw oraz chmielu w celu zapewnienia optymalnego stosowania przepisów Unii w tym zakresie. Elementami ustawy mają być m.in. przyjęcie sposobu określania wysokości wsparcia za produkty wycofywane z rynku czy wskazanie sposobu ustalenia rocznego pułapu pomocy dla organizacji producentów owoców i warzyw.
Trybunał Konstytucyjny stanął na stanowisku, że adwokaci z urzędu i z wyboru powinni zarabiać tyle samo. Trybunał uznał, że w sprawach wymagających profesjonalnej wiedzy prawnej prawidłowe wykonywanie obowiązków przez adwokata wymaga dużego nakładu pracy, niezależnie od tego, czy jest to pełnomocnik lub obrońca z wyboru, czy z urzędu. Nie ma więc mowy o różnicy w wynagrodzeniach i przepisy w tym zakresie należy uznać za niekonstytucyjne. Sąd Okręgowy Warszawa-Praga stanął na stanowisku, że za wyciek danych osobowych należy się rekompensata. Zgodnie z orzeczeniem sądu już samo poczucie zagrożenia wywołane wyciekiem danych można zostać uznane za naruszenie dóbr osobistych, które wymaga zadośćuczynienia. Zasądzone w konkretnej sprawie odszkodowanie nie powinno być jednak wzbogaceniem, tylko rzeczywistym zadośćuczynieniem. Uznano także, że zasądzenie zadośćuczynienia w sprawie wycieku danych jest niezależne od tego, czy poszkodowany w sprawie dobrowolnie upublicznia swoje dane np. na Facebooku. Czym innym jest bowiem świadome udostępnianie informacji za zgodą osoby, a czym innym niekontrolowane przekazanie informacji bliżej nieznanemu podmiotowi, który może je wykorzystać w dowolny sposób. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej wyraził stanowisko, zgodnie z którym zewnętrzne finansowanie nie wyklucza zastosowania estońskiego CIT, czyli prawa do wyboru ryczałtu od dochodów spółek. W opinii dyrektora KIS pozyskiwanie dotacji i umarzalnych pożyczek oraz korzystanie z innych form wsparcia finansowego, np. przez agendy rządowe, to nie to samo co prowadzenie działalności strefowej. Wiadomości z Unii Europejskiej. Komisja Europejska wydała ostrzeżenie w stosunku do właściciela Facebooka Mety, zarzucając jej naruszenia unijnych przepisów antymonopolowych poprzez zakłócanie konkurencji na rynkach drobnych ogłoszeń internetowych i nadużywania swojej dominującej pozycji. Komisja zapowiedziała, że będzie prowadziła dalsze dochodzenie w stosunku do Mety. Jeśli zebrane dowody będą wystarczające, organ może nałożyć na firmę grzywnę w wysokości do 10% jej rocznego światowego obrotu. Tim Lamb, rzecznik Meta, w swoim oświadczeniu uznał twierdzenia komisji za bezpodstawne. Olivier Bellenhaus, główny oskarżony w jednym z największych jak dotąd w Niemczech procesów o oszustwo, przyznał się do winy. Chodzi o sprawę upadku firmy płatniczej Wirecard. Bellenhaus przed sądem powiedział, że przedsiębiorstwo od początku było szwindlem. Olivierowi i dwóm innym oskarżonym postawiono zarzut oszustwa i manipulacji na rynku, za co grozi im do 15 lat więzienia. Wiadomości ze świata. Epic Games, twórca gry Fortnite, zapłaci 520 milionów dolarów kary za nielegalne gromadzenie danych osobowych dzieci i nakłanianie ludzi do dokonywania zakupów. 245 milionów dolarów z tej kwoty trafi do oszukanych konsumentów. Karę na przedsiębiorstwo nałożyła amerykańska Federalna Komisja Handlu.
Rząd Tajwanu wszczął dochodzenie w stosunku do chińskiej platformy TikTok w związku z podejrzeniem nielegalnego prowadzenia filii na wyspie. ByteDance, właściciel TikToka, miał założyć na Tajwanie spółkę zależną, której celem miało być reklama platformy. Zgodnie z tamtejszym prawem chińskie platformy mediów społecznościowych mają zakaz prowadzenia działalności komercyjnej na Tajwanie. Właściciel TikToka zaprzeczył wysuniętym oskarżeniom. Wiadomości rynkowe. W listopadzie wartość udzielonych kredytów mieszkaniowych była niższa o 71% i wyniosła 2 miliardy 170 milionów złotych. W ujęciu liczbowym odnotowano spadek o 70% do 6600 kredytów. W ciągu 11 miesięcy wartość udzielonych kredytów spadła o 47%. Jak wynika z raportu PayPal E-Commerce Index, w tym roku 1/3 obrotów polskich sprzedawców internetowych pochodziła z zagranicznych zamówień, co było wyższe od średniej europejskiej wynoszącej 29%. Jak napisano, Polska jest jednym z największych rynków eksportowych w Europie obok Niemiec, ponieważ 89% sprzedawców prowadzi sprzedaż międzynarodową, na równi z Belgią, Irlandią i Izraelem, gdzie wskaźnik ten wynosi 86%. Warto zauważyć, że w każdym z tych przypadków około 1/3 całkowitych obrotów ze sprzedaży pochodzi z zagranicy. Ogółem prawie 3/4 Europejczyków i 69% Polaków dokonuje zakupów międzynarodowych. To już wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu podcastu. Nieco więcej informacji oraz wszystkie źródła w newsletterze, na który można zapisać się na businessupdate.pl. Jeżeli serwis Business Update uważasz za pomocny, będziemy wdzięczni za polecanie go dalej i lajkowanie naszych publikacji w social mediach. Ja życzę Państwu owocnej środy i do usłyszenia jutro.